To jest takie nasze programowe założenie, taki klucz. Zależy nam na budowaniu więzi, żeby kultura była tym miejscem, w którym takim obszarem, przestrzenią budowania więzi też rodziców właśnie z dziećmi. Także większość takich akcji plenerowych, ogrodowych, czy w ramach placu zabaw twórczych, w ramach różnych wydarzeń pod chmurką staramy się realizować w taki sposób, żeby rodzice byli aktywni i żeby wykorzystali właśnie ten czas, żeby nie tylko edukować się, czy odkrywać sztukę w swój własny, osobisty sposób, ale też budować relacje z dzieckiem. I to jest takie główne nasze przesłanie, żeby ośrodek był miejscem spotkań, ale właśnie takim miejscem spotkania rodzica z dziećmi. Trochę przełamujemy ten stereotyp, że do Domu Kultury przyprowadza się dziecko na zajęcia, odstawia się je i idzie się załatwiać sprawunki, co oczywiście też jest ważne i tą funkcję też spełniamy i w ciągu tygodnia jest tutaj dużo różnych kół zainteresowań, warsztatów, gdzie dziecko można w dobrych rękach instruktora pozostawić, żeby się dzieciaki wyszalały, odkrywały swoje talenty, umiejętności, nawiązywały przyjaźnie, ale w tym naszym zabieganym świecie i w tej naszej zabieganej rzeczywistości to chcemy, żeby tutaj zrobić tą stop-klatkę i żeby jednak rodzice spędzili czas z dziećmi w taki wartościowy sposób, niekoniecznie gdzieś na zakupach czy przy jakichś tam aktywnościach bardziej komercyjnych, tylko żeby właśnie się spotkać się w ośrodku kultury.
To jest półka. Półka z martwą naturą.
Mhm. Fantastycznie.
Ładnie?
Ja zrobiłem rakietę, która startuje do gwiazd, dom i wichury.
Wystarczy przyjść. Po prostu wystarczy przyjść, zgłosić chęć udziału. Nasi animatorzy informują o wszystkich możliwościach. Niektóre są działania płatne, niektóre bezpłatne. No, szeroki wachlarz jest tych działań, takie typowo rekreacyjne, ruchowe i bardziej z kulturą, z twórczością, z działalnością twórczą związanej, tak, czy literackie, klub rękodzieła artystycznego. Tych wydarzeń dla seniorów jest bardzo dużo i jeżeli tylko ktoś przełamie się i tutaj przyjdzie, to już zostanie poprowadzony prawie dosłownie za rękę, tak żeby mógł znaleźć coś dla siebie albo też poznać coś, co może na początek nie budzić takiego zainteresowania, ale szybko będzie wciągnięty na pewno w społeczność i zapozna kolegów, znajomych i będzie chętnie przychodzić.
No, taki monolog wyszedł.
Mów o grupie, Piotr!
Ale nie, każdy przychodzi z jakąś energią, z jakimś pomysłem na siebie, ma jakiś obrany kierunek i na ten moment jesteśmy zespołem i tak chcemy, żeby było.
Na ten moment.
Na ten moment.
I na ten moment, bo to może się wydarzyć to jak w improwizacji, nie?
Stać się mogą różne rzeczy się mogą zdarzyć.
Więc też staramy się poprzez te plenerowe działania Właśnie nieść tą wieść po Łodzi, że nie informujemy tylko w taki tradycyjny sposób o naszych propozycjach, o naszych zaproszeniach przez internet, tak, przez plakaty, poprzez ulotki, ale właśnie działając jak najwięcej w plenerze, poza murami instytucji. To jest taki nasz motto, myśl przewodnia, że trzeba wychodzić z murów, z budynków, przychodzić, iść do ludzi bardziej niż nie czekać, aż do nas przyjdą, czy nas znajdą. Więc każde nasze plenerowe wydarzenie jest też taką formą promocji, żeby każdy usłyszał, zobaczył, jak to wygląda, przełamał się i jak już na taki plener trafi, to jesteśmy przekonani, że nie będzie tego lęku przed dowiedzeniem się, co dalej. Tak wciągamy w to nasz kulturalny, twórczy świat. Nie zamykamy się ani w rejonie naszym, ani w naszym budynku. Przed 6 laty pojawił się taki głos ze strony mieszkańców Olechowa, ze strony Rady Osiedla Olechów Janów, że tam brakuje działań kulturalnych, warsztatów, możliwości spędzania czasu wolnego w taki właśnie twórczy sposób. I myśmy to wyzwanie podjęli i utworzyliśmy tam strefę kultury otwartej. To był taki twór pionierski. Działaliśmy wówczas w 2 szkołach i tam oferowaliśmy różne formy uczestnictwa w kulturze dla wszystkich, niezależnie od tego, kto z jakiej jest szkoły, i dla przedszkolaków, i też właśnie dla seniorów. I udało się po 6 latach uzyskać lokal dla tejże naszej filii na Olechowie. Jest to lokal przy ulicy Jagiellonki 4. My to nazywamy mieszkankiem kultury, ponieważ to jest 55 metrów kwadratowych powierzchni w bloku. Ale to jest mały dom kultury, mały powierzchnią, ale ogromny pasją i staramy się nasycać i dawać jak najwięcej z siebie, tak żeby każdy gdzieś znalazł przestrzeń w tej strefie dla siebie, dla poznawania sąsiadów, dla rozwijania pasji, poznawania swoich też talentów, mocnych stron. Potem się okazało, że takiej strefy kultury otwartej na Olechowie pozazdrościli mieszkańcy Nowosolnej, więc od 2 lat działamy również tam. No i pokazujemy, jak kultura jest po prostu ważna, bo to mieszkańcy potrzebują tego, ludzie tego bardzo chcą i zarówno seniorzy, i zarówno rodzice małych dzieci. Okazuje się, że to nieprawdą jest, że komercja nas tak zżera, że tylko internet nam ten czas zabiera i tylko tam się żyje, w tym wirtualnym świecie. Potrzeba jeszcze więcej tych działań i my staramy się zaspokajać ten głód kultury. I daje nam to też tym samym ogromną satysfakcję, że jest to potrzebne i że dostajemy tyle informacji zwrotnych na temat naszych działań, że są one potrzebne, że są ważne, że każdy chce gdzieś więcej. Pracuje tutaj 25 osób, ale to zarówno pion administracyjny, jak i ten programowy i działamy zasadniczo 6 dni w tygodniu.
Z czego od poniedziałku do piątku jesteśmy czynni od 8 do 21, także cały czas się coś dzieje i jak dzisiaj można było zobaczyć, tutaj nie ma pustych sal, każda sala tętni życiem.